Drop the bass.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kompan, a to jest kolejny poradnik, w którym pokażę Wam, skąd i jak ściągnąć Minecrafta jeden siedem cztery za darmo i w pełnej wersji. Na początku wchodzimy w link podany w opisie i klikamy ten przycisk. Gdy ściągniemy, przerzucamy to na pulpit i włączamy dwa razy. No już szybciej, no. Jest to Minecraft by Zyczu, yy, także to jest w pełni bezpieczne, sprawdzałem. I tak, tutaj mamy twój nick, możemy tutaj sobie dowolny nick zmieniać. Tutaj mamy mm, wersję Minecraft. jeden siedem cztery standardowe mody, Pixelmony i inne takie, takie. Tutaj mam swoje mody. Możemy dodawać tutaj swoje, swoją pamięć RAM, którą y, chcemy dodać do Minecrafta. Przycisk wyjdź z gry. W grze pojawi się przycisk wyjdź z gry, tak samo jak na, no, na premium. Sprawdzanie niku. Nie wiem dokładnie, o co z tym chodzi, ale ja tego nie używam. Możemy zapewne zapisać zmiany. I własne mody. Tutaj wybieramy sobie, jakie mody chcemy. Tutaj takie coś jest polecane. Kategorie na przykład. Tutaj mamy. I szukaj. Na przykład możemy wpisać sobie Optifine. I nam wyszukam Optifine'a. Nie wiem, czemu nie jest dostępny na jeden siedem cztery, ale na stronie producenta jest. Gdy już wybraliśmy te mody, które chcemy, klikamy ten czerwony przycisk i uruchom grę. Trochę mi się to będzie włączało, także opowiem wam nieco o, o Zyczu. Na Zyczu możemy sobie zmienić e, skin. Będziemy go widzieć e, tylko my lub osoba, która ma Zyczu. Tak samo będziemy widzieć skin osoby, która ma Zyczu i ma też wpłyniony skin. I to jest w pełni bezpieczne, ponieważ sprawdzałem yy, kod Zyczu. To jest yy, według, według mnie najłatwiejszy sposób na yy, na, na manie Minecrafta. Trochę mi się to będzie włączało. No, dalej, dalej.
Okej, jest. I jak mamy, mamy pięknego Minecrafta. Mamy tryb wielo, jednoosobowy, wieloosobowy. Tutaj opcje. Wiele się tutaj zmieniło, ale warto. A może pokażę, że działa. Jeśli tam świat włączę, testowałem. O, no i widzimy. Jest Minecraft. Ja wam wszystkim dziękuję za uwagę. Do następnego odcinka. Cześć.